Zajmiemy się tematem tej oto szafki. Szafki wstydu, proszę Państwa. Może nie będę nawet robiła zbliżeń, ale tak to wygląda przed. I to jest dramat, dosłownie dramat. Z tej szafki docierają do mnie różnego <laughs> rodzaju zapachy, bo nic nie jest zamknięte tak, jak powinno, nic nie jest w takich pudełkach, jakbym sobie to wyobrażała. I uwaga. No. Co myślimy? Tak wyglądają pudełka, jest ich 12. Wyglądają trochę jak słoiki, no ale tu jest coś w rodzaju słoików. Mały update, właśnie zadzwonił do mnie Kuba i idziemy na obiad do Ikei, więc pudełka poczekają, wyschną do porządku i wtedy nie będę miała zmartwień, że coś jest nie tak. Idealnie się złożyło. A miałam taką ochotę na ten groszek. Groszek? Tam jest pióre groszek podawany? Chyba tak, prawda? Bardzo miałam na to ochotę, więc piję. Dopijam <laughs> herbatkę i lecimy. Mam nadzieję, że pudełka już wyschnięte, bezpieczne i możemy zaczynać działać.
Jestem już po pilatesie i miałam wielką ochotę na owsiankę. Mamy owsiankę, rumianek, po prostu dzień zaczyna się wspaniale, deszcz za oknem, lepiej być nie może. I mam dla Was ogólnie tipy co do owsianki. Jeśli chcecie, żeby ona wyszła taka mega kremowo, coś może bliżej konsystencji budyniu, taka fajna, wiecie, no kremowa, to dodajcie koniecznie nasiona chia. Przez to, że one dają trochę takiej galaretkowej konsystencji, to ta owsianka robi się no po prostu idealna. Więc to cynamon, jest jesień, prawda, prawie, <laughs> więc koniecznie cynamon. Dałam sobie jeszcze kakao, masło orzechowe, dużo masła orzechowego, miód, malinki, no i jemy, pijemy, jakiś vlog na telewizorze, co by było milej i tak jest pięknie. Okej, ale tu jest jasno, Jezus. Okej, ale to tylko takie złudzenie, bo za oknem prawdziwa jesień. Ja mam dzisiaj gości w ogóle. Tak, przyjeżdżają do mnie moi rodzice, do nas, przepraszam, ale jestem sama, więc mogę mówić do mnie, prawda? I podczas ostatnich tych tutaj porządków, które mieliście okazję podziwiać, znalazłam w mojej spiżarni słoik jabłek. Co wskazuje na to, że idealnie byłoby zrobić szarlotkę, ale uwaga, ja jestem Dobra, nie mogę tak o sobie mówić, ale po prostu nie piekę za dużo, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest ogólnie z przepisu wynika na to, że jest na cieście kruche, więc muszę zrobić ciasto kruche. Czas przygotowania godzina to 3 godziny. <laughs> Nie wiem, czy mam tyle do ich przyjazdu, ale mniejsza, nie zastanawiajmy się, tylko działajmy. Okej, jestem w ogromnym szoku. I słuchajcie, jeśli mi się udało, to Wam też wyjdzie, bo to ciasto wygląda tak, jak powinno. Zrobiła się kulka i nie podawałam tych proporcji składników ani nic takiego. Dodam po prostu link w przepisie. Czy ja jestem jakaś? Podam link w opisie, z którego przepisu skorzystałam, bo to jest gotowy przepis, ja tu nic nie modyfikuję, jedynie to, że będę miała gotowe jabłka, a nie będę ich robiła sama. Gotowe w sensie zrobione wcześniej. Więc tak, no ta kulka wygląda zacnie, jestem zaskoczona. Wymagało to trochę siły, ale nie użyłam żadnego innego narzędzia niż swoich rąk, więc naprawdę jest świetnie. Z tego, co widziałam, to teraz mamy owinąć ją folią, dać do lodówki, a następnie przygotować budyń, bo będę robiła taki jabłecznik, szarlotkę. Jaka jest różnica? Chyba to samo, prawda? Nie wiem. Szarlotkę z... A dobra, nie, to szybko miało się robić, a ja to ugniatam, ugniatam. Z budyniem jabłkami, więc tak. Zawijam, ląduję to w lodóweczce. I widzimy się później. Zupdate'uję Was, co robiłam dalej. Okej, rodzice już sobie pojechali. Poczęstowałam ich moim wypiekiem. I co najśmieszniejsze, to ja zrobiłam tą szarlotkę z jabłkami, a moja mama przywiozła mi racuszki drożdżowe również z jabłkami, więc dieta na najbliższe 2 dni iście jesienna.
Mam już tutaj piżamę zimową, <laughs> nawet nie tyle co jesienną, ale jest chłodno. Robię sobie kąpiel, już woda się leje i takie mam plany na ten wieczór. Mam jeszcze jeden temat do poruszenia. Serial. Oj, ktoś do mnie dzwoni. Mam polecajkę serialu. Gdybyście szukali Deptku, świetny kryminał na Netflixie. Na taką pogodę jak teraz i na aurę jesienną, która panuje za oknem. No świetny, dawno taki serial nie... <laughs> Dawno żaden serial nie zrobił na mnie takiego wrażenia. Więc koniecznie sprawdźcie i dajcie znać, czy Wam też się spodobał. Bo ja nie znam nikogo ogólnie, kto by oglądał ten serial i nie mam potwierdzenia swojej opinii. <laughs> Więc może to tylko ja mam jakieś urojenia, że on jest tak świetny, ale jest naprawdę, Boże, obejrzałam w 2 dni, więc może i Wam przypadnie do gustu. Wlałam sobie do kąpieli w ogóle ten olejek. Ostatnio na grupie z dziewczynami o nim pisałyśmy i fajnie, bardzo polecam. Wyszłam z wanny i w ogóle nie czuję takiego uczucia ściągnięcia skóry. Nie muszę dawać balsamu, jak <laughs> na ten moment, więc zobaczymy, jak długo się to utrzyma. Także gdyby ktoś szukał czegoś do kąpieli albo pod prysznic, no ale ja to wlałam do wanny po prostu i jest w porządku, także polecajka. Nie mam pojęcia, na jakim etapie tego vloga wszyscy się znaleźliśmy, ale <laughs> jestem i jest ze mną, uwaga, nie byle co, bo dalej w jesiennym klimacie ogromna paczka. Już Wam pokazuję. Przyszło do mnie zamówienie z H&M-u. I jest to głównie zamówienie rzeczy dziecięcych, bo jak wiecie, ja często kupuję na dziale Kids. Teraz w ogóle była jakaś promka, więc zaopatrzyłam się w kilka jesiennych kompletów, chyba jakąś piżamę. No i zobaczymy. Wybierałam ten największy rozmiar z możliwych na dziale dziecięcym, więc teraz muszę to tylko jakoś ustawić i już Wam demonstruję, co tam zamówiłam. Zrobimy sobie taki haul, <laughs> chyba. O ile tam cokolwiek będzie nadawało się, żeby Wam pokazać, więc ja sprawdzam i pokazuję. Tadam! Chyba wolę mieć to po tej stronie, więc lecimy z tym. Zacznę od mojego najbardziej pożądanego kompletu.
Okej, mam na sobie ten pierwszy komplet, już Wam pokazuję. Pokazuję się w całości. Tak to wygląda i ja jestem zachwycona. Materiał jest mega przyjemny. Ogólnie uważam, że może mogłam wziąć rozmiar mniejszy, bo spodnie są delikatnie za długie, ale no i rękawy też. Ale biorę poprawkę na to, że to jest jednak sweter, więc to może się chyba skurczyć w praniu. Tak mi się <laughs> wydaje coś, że to się raczej kurczy. Pod spodem mam to. Tak samo. Nie no, śliczne to jest. Przepiękne. Dobra, jeśli chodzi o skład, bo nie zamówiłabym byle czego, to mamy 70% wiskozy, a tylko 30% poliestru. Więc myślę ogólnie, że spokojnie to byłoby na kogoś wyższego też dobre. Bo spójrzcie na długość rękawów, to jest ogólnie rozmiar 1,70 m, więc no ja tyle nie mam, mam 10 cm mniej, ale zamówiłam ten największy rozmiar ze względu na szerokość nóg, wiecie. Wiecie, o co chodzi, żeby czuć się tak milutko na tą jesień i faktycznie tak jest. Więc ten komplet już Wam pokazuję, czy to będzie numer, czy z metki. Zaraz, może na koniec pokażę rzeczy, które zostawiam i ich meteczki. Przymierzamy dalej. Ok, kolejny jest taki cardigan. I ja uważam, że ja chyba w tym chodzić nie będę. Jakby on jest ładny, ale ja się nie czuję sobą w tym wdzianku, więc on idzie do zwrotu. Ogólnie to dajcie znać, może wy w tym kardiganie mnie widzicie i na przykład stwierdzicie, że jestem głupia, że go zwrócę, ale no nie wiem. A w tym swetrze znowu nie wyglądam jakoś tak szeroko. Ogólnie te spodnie, nie wiem, mam wrażenie, że wszystko mi poszerza. Chyba jest za duży. Te rękawy są... No nie wiem. Dajcie znać, co zrobić z tym swetrem. Co byście zrobili? Mamy miesiąc na zwrot. Więc wydaje mi się, że... No nie wiem. Bardzo ładny ma wzorek, taki kwiatowy i kolor też śliczny. Ale czy w całości ten krój taki jest? So, so. Rękawy ma ładne. Ale tutaj...
Okej, i ogólnie zarówno i ten sweter, i ten, który miałam przed chwilą na sobie, ten w kwiatki, one nie mają najlepszego składu. Na to warto zwrócić uwagę. One są mega miłe, bo ten z wiskozą, wiecie, jest taki chłodniejszy w dotyku, taki zimny. Te są milsze, ale no ten już chyba lepiej leży. Let me know, please. Zaraz mi gumka z włosów spadnie cały. No oba mogłabym zostawić i w nich chodzić, ale czy to o to chodzi, żeby zadowalać się takim... No nie wiem, dobra, w sumie jest prosty, miły. Może jestem zbyt wymagająca, to jest tylko w końcu H&M i jakieś... Nie widzę podglądu stąd, że widzę go rozmazany, więc muszę patrzeć w lustro. No, słodko, uroczo, cozy. Waham się nad tym, <laughs> sorry, bo obcinać. Zastanowię się jeszcze nad tymi dwoma swetrami, bo to jest takie... O, czekajcie, a może na to spróbuję założyć tą kurtkę. Jej! Jej! Urocza? Czyż nie? Wspaniale! Ma taki mega wysoki kołnierz, można się opatulić, no i zmieścił mi się pod nią sweter, więc jest mega fajnie. Jest duża. Nie ma tu żadnego ściągacza, dobra, ale ma zameczek. Wow! No piękna! Muszę wysłać zdjęcie. Wysyłam zdjęcie po akcept do Kuby. Ale dobra, no ja jestem przekonana, więc mam nadzieję, że i on też. Urocza Boziu. Słodka. Dobra, co do tego nie ma co się zastanawiać i w międzyczasie poczułam, że ten sweter trochę gryzie, więc chyba jednak, proszę Państwa, ze swetrów nici będzie tylko ten jeden, który był w komplecie ze spodniami. Niestety, no. Zdarza się i tak. Kolejny komplet, to jest piżamka. Mam pod spodem top, żeby mi nie za bardzo tutaj coś przebijało, ale ona jest już mega za długa. Czekajcie, czy tutaj mnie widzicie? Spodnie są bardzo długie, ale ogólnie po domu, no nie wiem, czy biało.
Nie wiem, jak wam to pokazać. Przez to, że to jest taki ażurowy materiał, no to gdyby nie top pod spodem, to myślę, że tutaj, wiecie, wszystko byłoby widać. A to też nie o to chodzi. No nie, chyba może w innym kolorze ją sprawdzę. Jednak biała i jest za długa, zdecydowanie. Będę chodzić i deptać potem z 10 cm za dużo. Niestety jestem kurduplem. Okej, moi mili, coś nie beżowego, nie śmietankowego, a bardziej kawowego. Kawowego? Nie. Szaro-beżowego. No ten komplet uważam, że już jest zdecydowanie lepszy. Przy czym wciąż za długi. Ludzie, ale jest świetny materiał. Sekunda, niech ja to spojrzę. Znowu 70% wiskoza, 30% poliester, czyli tak jak ten pierwszy. Nogawki są mega długie, ale w tym przypadku jestem w stanie zanieść do krawcowej i spróbować skrócić. Bo bardzo mi się podoba. W tamtej piżamce aż tak by mi na tym nie zależało, a tu jednak... No fajnie. Fajniusie, milusie. Zostawiamy, uwaga, trzecia rzecz. Nie umiem robić trójki, wiecie? Trzecia? Trzecia rzecz. Tadadam. Ej, dobra. Nie wiem nawet, czy mam zakładać tę bluzkę na siebie. No nie, nie podoba mi się to już. Nie wiem, co ja sobie myślałam z tym wzorem. Chyba mnie poniosło i w ogóle nie jest tak komfortowe w udach, w nogach. Ponownie za długie, ale niekomfortowe, więc nie, w ogóle wyglądam jak... Jak to wygląda? Jak jakiś klaun. W jakimś kaftanie. Jeszcze ten wzór mieni mi się w oczach normalnie. Nie. Jak takie... Dlaczego to ma takie półgolf? Jakoś źle. Nieładnie. Wybaczcie, musiałam założyć kurtkę, bo czuję się jakoś mega goło, prezentując wam same te spodnie. Uważam, że są za ciasne w biodrach, bardzo ciasne. Czy nie, nie są za długie. Nie są za długie, ale tym razem ciasne w biodrach. Wygląda to... No, czy wy to widzicie? No to... I w ogóle ten materiał jest nieprzyjemny, jest taki twardy, jak jakaś ścierka albo taka to jest bawełna, jakaś taka szeleszcząca trochę.
I mają stan w ogóle, że mogłabym je sobie pod... Dobra, nie będę tego robić, ale <laughs> mogłabym je sobie podciągnąć pod, kurde, nie powiem gdzie, więc... Niestety kolejna rzecz idzie out. Mam jeszcze jedne spodnie, przymierzymy je. Sprawdźmy. Mamy drugie spodnie. Przepraszam Was, ale coś tu poszło bardzo nie tak. Czy widzicie ten stan? On ma długość jakichś 5 centymetrów. No, patrzcie. Ej, no naprawdę miałam nadzieję, że któreś z tych spodni będą dobre. Przykro mi. Nie zostało mi już nic do przymierzenia, bo... Więc, kochani, tyle to by było z tego wspaniałego haulu. Dajcie znać, co jest waszym faworytem, a co waszym największym rozczarowaniem. Sekunda, sekunda, muszę włączę światło. Ja się bardzo cieszę z tej kurtki. Wiem, że mam podobną bluzę. To jest bluza, to jest kurtka, ma podszewkę nawet, więc wiecie. Jest cieplejsza i dłuższa. Tamta jest taka krótka, bardzo tak nawet trochę przed biodro. Podsumowując, zostawiam chyba na ten moment te dwa komplety, ten jasny i beżowo-brązowo-szary. Nie wiem, jaki to jest kolor, szczerze. To zostawiam. Te topy, te takie basicowe, to też ich nie przymierzałam, ale też je zostawię, te dwa, trzy. Na pewno skarpetki i mam dwa wielopaki majtek, czy może nawet trzy, o Jezus. To już z normalnego działu. Tak. Tam się nie pokusiłam o zakupy majtek dla dzieci. Dobra, nieważne. Spodziewałam się, że będzie coś jeszcze na mnie dobre. Niestety. Niestety rozczarowania chodzą po ludziach i tak jest i tym razem. Te spodnie sobie tak jeszcze chwilę ponoszę, ale zaraz spakuję i pójdę. Czy dzisiaj pójdę do paczkomatu to oddać? Nie wiem, czy mi się chce szczerze. Jest tak zimno. Byłam w ogóle jeszcze z Kubą w tej Ikei. Tam nie było żadnej jesiennej ozdoby, żadnej jesiennej poduszki. Takiej stricte, wiecie, w jakieś listki, dynie, coś takiego. Zero. Pojechaliśmy do Pepco i Action. Wszystko wyprzedane. Albo może nic nie było, nie wiem. Też nic nie dostałam. Jestem taka rozczarowana, więc zaraz planuję usiąść sobie na laptopie, na telefonie, poszperać i pozamawiać coś w internecie, na internecie, bo czuję taką potrzebę, nie wiem, to jakoś ogarnięcia tej przestrzeni, żeby była taka bardziej jesienna. A póki co jest tak Trochę letnio, trochę jesień, ale ja już się cieszę, że żegnamy to lato i wiecie, mamy wiosnę. Co ja gadam? Mamy jesień, hurra!